No kurwa, ta wiertarka.
Prime.
Chłopie, fiolet, wiesz jak fioletowa kurwa sra tutaj? No ty nie zdajesz sprawy. Się z fioletową dzień.
Ona kiedyś była po dziesięć.
Szara to jest... No, <laughs> teraz bije po szesnaście. Battle Royale, tym teraz wiesz, tym stera. A teraz to kurwa co?
A, tamten potwór teraz dobiera, nie?
No.
To czy seria. A tutaj w ogóle...
Kurwa już coś. No, mało jest. Ja do pompy na przykład mam tylko dziewięć. W, w tym, nie? W magazynku.
U, ej, snajperka tu leży.
O, to jest. O, biorę double pompę. Double pompa. Już, już, już nie żyją te dzieci. No, dzieci mają wpierdol, widać w sumie.
Dobra, sto pięć bije.
O.
O. Dobra.
Dzieci. O kurwa.
O kurde, granaty dobre wali.
To ja, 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 ja.
No dobra, kurwa, się przestraszyłem.
Kurwa, co ja robię? Jaki ziomek, skąd on bije? To kurwa kosmos jakiś.
O, ale załatwiony wiertarką. Nie, to jest przesada.
Uważaj plecy, mo, ro, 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 ro.
A,
Srakę.
ja dostałem snajper właśnie.
Poczekaj, no odejdź mi stąd, no ja masów.
Ja powiem, nie trzeba się ulatnić, się trzeba się ulatnić. O ja pierdolę.
No bo ten śpi, no nie wiem co on robi.
Pierdolę.
<sighs> Jak chłop śpi.
Ja, kurde, pułapka jako pierwsza, oczywiście.
No jakiś bachor mi tu się wpieprzył, ja już umieram, pozdro.
No apteczkę mam! Kurde, weź! Wiecie, ja muszę mieć z, z takiego pecha.
Chłopie, cały team nie żyje. <laughs> Tylko jeden został.
Dlatego się żartujesz.
Pa, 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 pa.
O, o, Michał Paulem. Super.
Pal. O. <laughs> Zostaw mnie! No jakim cudem przez ścianę mnie zabił? No za pocenę, kurw, ty gnoje. Ja pierdzielę tą grę. Kolejna i chuj. Proszę dziecko jakieś za po co.
A super, za trzydzieści trzy mu ale to widziałeś?
No, to jest tactical, nie? Też nie zapominam tego. Go trafić. Jak ja mogę go trafić? Jakie te bronie są głupie! Raz trafiają, raz nie. I weź teraz się domyśl, chłopie, kiedy to trafił. I...
Aha.
Nie, już srają dzieci, nie mogę ich zrobić! No zaraz zobaczymy, kurw. O, i chuj. No i byłoby na tyle. Ten ty kurwa gnój mnie zajmie.
Możliwe.
Gdzie są kurwa skrzynki? O. No, wskacz!
Kurde.
No i teka mam. Idę sobie
No, no i super! Czy ty chłopie... Ja pierdolę, nie.
Andrzej, nie denerwuj się.
Bać broń.
Czemu ja nie mogę trafić? Co?
Co? Co się stało?
On mnie na dwa hity! Na dwa hity mnie zdjął z kilofa. Że co?
Kiedy kurwa... Ej, o co tu chodziło?
No wszyscy się wyjebali, wychodzimy. Chodź, wyjdź. Chłop mi wziął na dwa hity z, z kilofa. Chyba że ktoś mi jakąś plombę strzelił.
Ja pierdolę.
Nie wiem.
Wziąłem tę głębkę.
No nie mogę go trafić, no!
No i super, no ja nie wiem.
Chłop mnie trafił, ja go nie. I powiedz mi, jak to ma działać. <clears throat> Jest, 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 jest.
Czemu się kur... Czemu w ogóle się nie da dać tej jebanej gotowości? Tym, tym, tylko trzeba wiecznie kurwa wychodzić.
No to mnie tak kurwia.
Kurwa, ja tego nie rozumiem. Sprinty zostawili, biegi zostawili, ale to kurwa usunęli, bo było im źle.
<laughs> No, a to, to normalnie, tutaj też ten. To nie tylko tutaj działa. To na tym normalnie też. No, po prostu usunęli, bo mi się tak kurwa podoba. Ja sobie wezmę kurwa mój ulubiony kilof, nie wypierdalać ode mnie, chuj, że jest duży. Ja go lubię. Jest, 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 jest.
Kurwa już.
A pieska sobie wezmę. Fajny pies. Jest, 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 jest.
Przecież ja nie wiem, czy my doszliśmy... Nie wiem, czy my w ogóle doszliśmy tutaj tego, do top dziesięć. Nie. Chociaż raz.
No razem nie. Chyba. A nie, ten doszliśmy, ale wtedy na te pierwszych grach nasze. Na te, te co wtedy na top dwa zajęliśmy.
No to da, no.
Drop like it, drop like it.
No czemu ten kilof ja tak trzymam w powietrzu?
W ogóle patrz, jak ten kilof się wyciąga strasznie dziwnie. Weź sobie jakąś broń i sobie zobacz, jak ten kilof wyciąga.
Trzeba weź skacz. Patrz, skacz z kilofem, zobacz jak to wygląda.
U mnie normalnie.
Znaczy, czy umie tak podnosi do góry.
Tak, ja to nie wiem. A w ogóle na te skoki są jakieś dziwne. To stary movement, znaczy nowy movement, nie?
No nowy, nowy, nowy.
No. No. Te skoki to możesz sobie podarować.
Jak kiedyś pomimo tego, że była gorsza grafika, grafika tak dalej, to mechanika tej gry była lepsza.
No, była. <clears throat> Zero sprintu, zero ślizgów, zero spinania. O, jaki skin z dziewiątego sezonu.
Ej, ale to spinanie to jest to tak naprawdę bajka.
Kurwa, Roxy.
No wyobraź sobie, że, że biegniesz sprintem i się kurwa nagle no spinaczką wpierdalasz na dach. Po prostu tak randomowo.
A jak, no, jak on, jakbym tak skakał jak on. Jest, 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 jest.
Jezu, Jezu, mamy... Ja, ile tu serwera leci? Dobra, ja sobie lecę gdzieś na bok lepiej.
Ja sobie jestem na tej wieży.
Jakiś kurwa...
Nie chcesz tego? A, chcesz to dawaj.
Nie. O, granaty mam.
O, dwa taktikale mam.
Nawet nie wiem skąd. O, pompa. Ale nie, no kurwa szybka. Wiesz, może to i dobrze. Bo to wolna to jest. Jak się nie ma dubla, to... O, pompa. Chyba.
O, o, wiertala siema.
No też nie. O Jezu, też szybka. Ja sobie tutaj chyba mapę eksploruję, wy się bijcie. No weź tą amunicję!
No, oni, oni są zasłony, ja sobie w ogóle biegam.
Ja se kurwa szukam itemów. <clears throat> Ja się nie będę bić z szarymi itemami, bo to się skończy jak zwykle. Oni niech umierają, ja sam mogę do, do, do top trzy dojść.
No, a nawet jakbym miał się kampić.
Nawet. Zresztą tutaj zbytnio się nie da, bo nie ma gdzie nawet. Nie ma tych krzaków, nie ma nic, kurwa, wespnij się tu, o co ci chodzi, człowieku. Uuu, hello. <clears throat> Dobra, ładuję potę. Ja mam takie dziwne strasznie, żeby wypić tą dużą potę. No to już przyzwyczajenie z tamtych gierek, że najpierw małe, nie? Ja mam takie, nie wiem, że żeby czekać, nie? <laughs> Ale przypominam sobie, że to jest ten sezon, gdzie nie ma małych.
Nie no, ale... Ja tak naprawdę nie rozumiem, co to sklep w ogóle to jest.
No nie no, przydaje się. Bo to chłopie byś umarł na dwa hity. Tak naprawdę.
No ale w sensie, bo zazwyczaj go nie ma. Te potki są takie rzadkie, że ja nie wiem.
No tak. No, no ale potem no, to powiększyli, bo zobaczyli, że jest przejebane. <clears throat> Ale jak już masz, to wiesz. Ważne, że coś jest. O, tam jest. O, jakiś chłop tam popyla. Ale dostał sraczkę.
O, oni tam giną. W ogóle szampony, to też są jacyś Polacy, ale <laughs> no Polacy sobie świetnie poradzili. Tak samo jak my teraz poradzimy, coś czuję.
No a mi już chłopy podjeżdżają. Tam są ludzie.
Dobra, teraz, nie wiem, dobra, zajmiemy się zaraz nimi.
Tam jeden ma takie biało, w sensie pewnie już nie ma. Ale miał. Snajper, snajper. No i tak! Magicznie przez ścianę mnie zabił!
O, ciekawe.
Uważaj, uważaj stamtąd, uważaj. Bye, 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 bye.
A, wow.
Brawo.
Tam jest trzech.
Na górze jest, na górze są.
Z czego ja dostałem w ogóle?
Na górze są jeszcze. Na, na... W ogóle.
Gal... Że ktoś ma skala i nawet go nie użyje. U, u, skały!
No to będę ja.
Uuu.
Uuu, no właśnie, ktoś ma skara i go nie użyje, więc też y, trzymaj się tej, tych swoich rad, które ci przed chwilą.
Oj, jak już swoje życie? O, super!
<laughs> Nie, nie.
Ty chłopie na...
Ja wychodzę.
Już.
Do widzenia.
No to ja pierdolę.
Chłopie ze snajperki trafił, czaisz to? Jakim cudem tam byli ludzie, powiedz mi?
No super, tego ja zostałem.
<laughs> Nie, ja to jest kurwa sens.
I spójrz człowieku na mnie, co ja w ogóle, w ogóle robię, nie?
<laughs> O, jesteś na końcu, weź nie, wyjdźmy stąd, kurwa, bo to jest jakiś żart.
No weź, kurwa, bo to się nie opłaca.
<laughs> Idziemy, leave the game. To znaczy pizdu rzeczy i ja nic nie widzę.
Gościu, ty mi na w ogóle powiedz, gdzie oni kurwa są, bo ja kurwa nie widzę właśnie metrów. Co to wyobrażasz?
Tak. Też tak myślę.
Ja. What?
Chcesz mi pomóc?
No to ktoś do mnie strzała właśnie tutaj, jestem... Jestem obok ciebie, nie?
Ja jestem w takiej dupie ogólnie.
Czekaj, powaliłem go, ale o, chłopie, też go powalił? Ej, by...
No kurde, no dwóch było, to sobie w dupę wsadźcie tak na takie granie. No nawet typ z rewolwerem potrafi mnie trafić, śmieszne tak naprawdę. So stupid, right? No co?
O kur...
Eee, pomóż mi, oni mają biało i się healują. Pomóż, pomóż, dobrze. Dobrze, dobrze. Wziął mnie, wziął mnie, wziął mnie, zabij go, proszę cię. Bo się healuję, no to to jest jakiś happy house. Co tu się dzieje? <laughs> Dawaj, zabij go, proszę cię, dobrze, kocham cię. Weź, dawaj, trzech załatwię się, proszę, reboot. Kocham cię.
To, to, to w ogóle skillowa porobiony został.
<laughs> Piękne, nagrane mam to, nagrane mam to.
Za. To się chłopowi łączyła. Nie no.
Karabin szturmowy. Karabin szturmowy, na hita. Tak. Świetnie. Wyśmienicie.
A hita. Pompa. Za pięćdziesiąt.
Hmm, nawet nie będę komentować, bo to nie ma sensu po prostu, kurwa.
Przecież... Chłop, jaki to ma sens? Pompa to... Jak widzisz, pompa to ona ma... Tam nie wiem, z dziesięć pocisków sobie.
Mhm. M K ma trzydzieści dwa.
Wystrzeliwuje. Jakby... Nie, ale chodzi o to, że jakby za jednym strzałem.
No tak, no tak, ale to, to, to co to jest, no?
Jakby...
Taki ten.
No jakby... Jakby... Jakby to powinno strzelać ogólnie większe, większe spustoszenie, nie?
No tak.
A chłop cię zabija semki na...
No, pompa by cię... W realu, w realu pompa by cię rozerwała na pół, gdybyś tak dostał.
No, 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 a tutaj M K... No, a tutaj M K jakaś szara cię zabija na hita, a pompa bije połowę tyle.
<clears throat> Mhm. Dobra, nie ma co komentować tej sytuacji, to był jeden wielki niewypał po prostu i tyle.
Nie ma, nie ma co... Nie ma co płakać na to jak...
Nad rozlanym mlekiem.
Na to jak zjebali to, ale dobra. Wszystko muszą zjebać. Kurwa. Kiedyś... Kiedyś jeszcze jak grałem w tą grę, to myślałem, że... To myślałem, że nie ma lepszych twórców, którzy by bardziej przemyśleli grę, a teraz tylko zjebią ją.
No teraz inny twórca w ogóle jest. Tamten ziom co odszedł już na emeryturę. Dawaj na pomidora lecimy.
I nie, wy sobie lećcie gdzie chcecie. Wyjebane, gdzie sobie lecicie.
Dosłownie. O, już leci kurwa jakiś szczyl obok mnie.
Piona morda. Piona morda. Jakiś chłop nazywa. To też jakiś pół serwera leci.
No na taką małą miejscówkę ogólnie, no pozdro.
No.
Ja lecę na ten dom, znaczy staram się. Dobra, idealnie.
Jezu, tu jest tyle... Ja nigdy nie wiem, czy lądować, żeby znaleźć kurwa już.
Mamy tu dziecko.
O.
No jakim cudem, no powiedz mi, jakim cudem ten bachur nie, nie wytrzymam.
Już dziecko?
Tak, dosłownie.
Czekaj, idę tam.
O, masy, chyba jakiś gość tutaj jest, on mnie może zachwiluje. Dziękuję, stary.
A w ogóle skąd ty zebrałeś?
Co? Bomby?
Strzała.
No jakiegoś szczyla.
I co, zniknął? Nie wiem, gdzie on był.
No zabił go gość już tamten, który mnie zdebutował. Chyba nie wytrzymam z tą grą, po prostu nie wytrzymam. No serio, nieśmieszny żart. No teka mnie, teka mnie, no to nic dziwnego, że mnie załatwił. Staraj taśmę na. O, pompa. Dziękuję. Może nie mówię.
O, chłop się...
Strzelamy.
O, R P G leci.
No R P G już leci.
Super.
No to jest aimbot! Aimbot to jest!
No nie, ja nie wiem, co się dzieje, nie? W ogóle nie wiem, co się dzieje.
<laughs> Nie, to jest cyrk.
Ja na składy, ja na składy nie, nie daję rady, nie?
To jest cyrk.
Bo to jest tak...
Nie da rady grać składy. W solo tak, solo to ja w topce jestem, to, to niżej top dziesięć, a tutaj my nie możemy w top trzydzieści wyjść.
No bo to jest tak, że jak...
<laughs> Dobra.
Że, że jak my we czwórkę się wszyscy nie ogarniemy z teamem, to się kończy,
No te teamy też jakieś dziwne.
to się kończy tak przeważnie, że, że jeden sobie gdzieś pójdzie.
Mhm, właśnie, właśnie. Który ja w ogóle poziom? Który ja kurwa, jestem drugi. Godzilla, kurwa, Godzilla. Nie, to jest dopiero zajebisty skin. Na Godzilla top. Co to jest? Ale fajny skin. Fajny skin! Może nie jest taki najgorszy ten karnet. To? Jest. O, ten też. Nie, no nie jest taki najgorszy ten karnet w sumie. Wiesz, Boże, Baymax. O, to jest, ona jest fajna.
Może tego skór. Nie, może tego Skull Troopera <laughs> za rok dojdę, nie?
No, na pewno. Another of me, I will.
Teraz oni usunęli te, te gwiazdki. Przynajmniej. Boże, ta, a, Boże, ta Ariana Grande znowu.
Weź tą Arianę w pizdu w serce, kurwa.
tysiąc pięćset fałdolców, ja nie wiem.
Nienawidzę.
Ja nie wiem.
To jest tak brzydkie. Co to jest w ogóle?
Ja,
Jakieś...
ja nie wiem. Skąd te skiny takie drogie są? Ja pierdolę, kto w te ceny wymyślał kiedyś?
Kto w ogóle to kupuje? Jakby jeszcze ten skin jakiś ładny był, to okej, ale Ariana Grande jest taka mid.
Wiesz co? Ja się dziwię, jak... Jak tak na przykład... Jak taka prawdziwa Ariana Grande. Że kurwa... Jak ona nie ma wstydu, kurwa, że... Że, że Epic Games kurwa ją tak zrobiło.
<laughs> Bez kitu. <laughs> Taki, taki plastik.
To jest kurwa wstyd. Ja bym...
Chodź tutaj, to jest dobra miejscówka.
Ja bym żądał tego. Tego. Ja bym żądał tego, e, usunięcia. Jak przecież tego.
Ariana Grande, no.
Jakby ktoś mi tak zrobił. Dobra, chłopie, zanim tam dole... Bo zanim tam dolecimy w ogóle to.
Szkoda kurwa gadać.
Dobra, to chyba klasyczny ten domek polecę. Co
Ja też na ten domek lecę, to chodź razem. W kupie raźniej. No już leci tu jakiś zesraniec już. Słyszę kurwa go. Pompa. Weź się tą drugą. Czekaj, amunicję ci zawaliłem. Masz, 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 masz amunicję. No jak tu się wchodzi?
Tu jest jakiś... Tu jest dzieciak w tym domu chyba, uważaj.
W domu? Nie, on poleciał chyba. O, A W P. O, potka.
Ma ten...
Another version of...
Ten podwójny kanał. Pin mam, jak się nie jak on się zwał już. Nie pamiętam.
Co? A ten, Famas to był chyba mi się wydaje.
Oho, już dzieciak do mnie się nawala.
Ole dostał plombę, on ma biało. Ten twój ten dzieciak poleciał gdzieś.
Ta, dostał z za trzydzieści, to niezłe.
Co? Co? Jak on tego nie dostał? Co? Excuse me?
O, a może no do mnie strzela jakiś. Co? Co?
No są żarty?
Ze snajperki!
Nie, to śmieszne.
Ze snajperki mnie trafił w locie.
No aha. Ciekawe, że tego nie dostał. Nie maców, nie. To se w dupę wsadźcie te. Takie kurwa granie.
<laughs> Pie.
Gdzie on jest w ogóle? No i mówię o, o tym movemencie. O tym właśnie mówię! O tym movemencie! Chłop zapierdziela, jakby miał motorek w dupie.
Ja patrzę, nie mam maców już, nie?
Nie, ja nie chcę, mi się nie chce w to grać. Kurwa, człowieku, nie w ten tryb, nie w ten tryb. Mm. Ech. Ci ludzie mają co robić, żeby się tak pocić, jakby... Jakie to trzeba, ile praktyki w, grę, w grze, żeby takie umiejętności mieć.
No.
Trzeba siedzieć.
No to taki Maciek, no.
No tak.
Wyjaśnienie.
Maciek też tak gra zresztą. <clears throat>